Siema! Olbrzym idzie, widzowie. To nie są żarty. Jestem, y, jestem ciekaw w ogóle, co, co Boxdel zamierza, zamierza zrobić, bo co on może zrobić? Ja, ja myślałem, że, że on zrobi coś na zasadzie, że, że on się nie będzie bronił, tylko że on powie tak, no, że ta, że on zawinił, że, że to, że tamto, że jest winny i tak dalej. Albo faktycznie się zacznie bronić i powie, że ktoś go chce zniszczyć z branży i powie, że to wszystko jest uk- ukartowane. No ale w ko- to są dwie części te pierwsze, nie? I jeszcze jest jedna, zacznie robić z siebie ofiarę, fakt, no ale to dalej jest, że ten, że próbują go wrobić w coś i tak dalej, to nie. I dalsza część, ta druga, zrzuca kurwa, faktycznie zrzuca bombę i napierdala na każdego, nie? Co kurwa o nim wie? Napierdala normalnie, nie? Leci kurwa z tematem, ja- jak wiecie. Be, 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 bez limitów, nie? Internet się dziś może skończyć. Oby. Czy Boxdel coś odpowiedział? Wiesz co? <laughs> Boxdel z tego wszystkiego to zaczął se kręcić kurwa bekę i on sobie nagrywa piosenkę, nie? I chuj.
La, olbrzym idzie. La, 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 la.
Ja w ogóle na, myśl- na, ja na początku myślałem, że to jest scena ze Shreka. Chuj, to jest jakiś pewnie A I kurwa domek w lesie. No i później jest patrz komu ufasz, piękny kawalerze, bo ściany mają uszy. Znam sekret. No dla mnie to już jest pojebane, nie? Ta, Lech wrócił po dwóch latach, no. Ja pierdolę. Na Kika? Teraz wyszło, że Izak zniszczył psychicznie Lecha i teraz wyszły brudy na <laughs> Lech wraca. Tak, Lech po prostu czekał na zemstę na Izaku i jak Izak próbował zostać zniszczony, to on wraca, nie? Nie, on mówił, że on ma, wiecie, bombę na osoby z branży i pierwszy, na pierwszy ogień jest Wardęga, no ale na resztę osób z branży to, to kto? Kogo on tam weźmie? Nie wiem, swoich współpracowników? Po co? Po co? Po co do Goli ma, ma coś robić? Wojtek Gola to jest, <laughs> to jest w chuj niewinny ziomek. Naprawdę. Wojtek Gola, rozumiecie, on ma mindset, że chce, żeby go każdy lubił. O, to jest naprawdę... To jest baranek. No nie mówcie, że zjadł kota <laughs> też, bo też mu jest przykro. Wojtek chce żyć normalnie, a wy mu piszecie, że on kota zjadł na przykład, nie? Poznajcie mojego serwala afrykańskiego.
W moim drugim vlogu.
Czempion żegnaj, pamiętamy, W G trzymaj się.
W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy pokazać wam, w jakich warunkach żyje Lambo, czyli ocelot wielki. Na
Aha, wcześniej był Serwal, teraz jest Ocelot. A co z Lambo w takim razie? Ty, a to <laughs> czekaj, czekaj, Lambo czy Rambo? Bo, <laughs> bo to było niejasne. Czy widziałem to?
Pasujemy do siebie.
Gigacza! Tam dzieci cały czas, ciągle tu na kurwia was!
Yy, byłem przy, przy nagrywaniu teledysku do Gigachada. Nie słyszałem tam nic o ruchaniu dzieci, więc nie jestem w stanie stwierdzić, czy tak było faktycznie. Ta byłeś, prawda? Dobra, no to patrz teraz, nie?
Campari mrozi się.
Byłem tutaj faktycznie. Ja nikogo nie kryję. O niczym nie wiedziałem. Dzisiaj albo jutro ma być film, coś Amadeusz chyba dodał. No. To jest... Oni se zrobią z tego film albo serial, nie? Jeśli to, co mówił Baxton, to prawda, to jestem w szoku. Znam bardzo dobrze branżę, ale gwarantuję wam, że się tego nie spodziewałem. Jakąś sektę z tego robią. No nic no. Poczekamy na odpowiedź Michała.
Nie wiem, co była za afera z Boxdelem, ale uważam, że w naszym wieku czy w naszej pozycji powinno się, jeżeli się chce bezpośrednio po prostu zapodać, to nie pisza, pisać z fankami, tylko iść do profesjonalistek albo do jakichś influencerek, które chętnie przyjmą pento.
Dokładnie. I to, to jest mądra odpowiedź. Idziesz do profesjonalistki, która przyjmie pento.
Co?
Co? <laughs> Nic, nic. Kurwa, do domu akurat weszło, nie?
Jakie pento?
Pento kiełbasy, kochanie, pento kiełbasy. Ocena szota.
Uważasz mnie za jakiegoś turbo pojebanego k***a upośledzeńca, że nic k***a nie wiem. Cały czas k***a tłumaczyć, że nie wiem, ile to jest pięć milionów.
Ale kurwa mać.
sto tysięcy ma sześć zer, a milion ma kurwa
Nie, nie, nie,
nie, milion ma, milion
No co, no Bagieta ma prawo nie wiedzieć, tak? Sprytne, kurwa. Olbym przyszedł.
Poprosiła mnie o kartę graficzną, po prostu. To jeszcze jej ogarniał mój ziomek, ten Adamiec, to był Adamiec, Adamiec, Adamiec.
Kim jest Adamiec, ziomek?
Ziomek Boxdela od karty graficznej? Czy tu chodzi o streamera Adamcy podkreślenie Adam podkreślenie Czy Znasz jego imię i nazwisko?
Nie wiem, co, kto to jest.
Adamcy, nie?
Wardęga nie wie? Ja wiem.
No. Go.
Pozdrawiam niebo.
Adamiec to jest jakiś tam kolega Boxdela. On y, chyba od dźwięku, na pewno się zna na dźwięku.
No ja wiem, kto to jest Adamiec, nie?
Adam Grabowiecki, kto to w ogóle jest? To był? Serio Adam Grabowiecki to był pedofil? A kto to w ogóle jest, kurwa?
Ja lubię dzieci, stary. W sensie lubię się nimi
<laughs> Ja dole.
A może trzynaście. No dobra, to ja lubię te starsze nastolatki. O, pasuje. A Boxdel nigdy nie umawiał się z laską poniżej szesnastego roku życia. I daję ręce za niego.
Masz za swoje, karma wraca.
<laughs> A, to sądzę o tej publice.
Ty, co? Ej. O kurwa, byrym pił?
Nie.
Tak.
A to nie jest kurwa?
Pij. Wal, wal, no jest, no jest.
Jest?
Nie, nie, nie. Ce, czemu w ogóle kurwa, dlaczego Luke jeszcze mówi do niego wal?
Jest.
Była pusta?
No wio. O cię strzelił, nie?
Przecież ci, ci olimpijczycy pływali chyba w tej sekwanie i mieli kurwa srakę i żygali dalej niż widzieli, nie? Ja wam wytłumaczę teraz, prawdopodobnie jak zadziałał mózg bagiety. Nie zjadł ślimaka i był przez to kurwa jebany. Wydaje mi się, że bagieta tak jakby chciał odkupić swoje winy, nie? I, i odpierdolić coś po prostu mocnego i wypił kurwa wodę z sekwany. To wiecie, to nie o, nie o to chodzi, że, że ten, że picie wody jest lepsze od zjedzenia ślimaka. Chodzi o to, że wiecie, nie zrobił czegoś i stwierdził, że odkupi swoje winy i wypije wody, ale ja pierdolę. To po chuj woda to nie zmieniło nic i tak, no ale Bagieta, Bagieta chciał po prostu odkupić winy. To nie chodzi o to, że to nic nie dało. Dla, wiesz, w jego głowie pewnie to wyglądało tak, że będą mu pisać, że Bagieta jest przechujem, nie? Bo wypił wodę z sekwany. No oby kurwa mu się nic nie stało. Oby mu się nic nie stało. Nikado, ta widziałem coś, że Nikado Awokado zrobił wszystkich w chuja, się okazało.
Two steps.
Że on podo- tak w skrócie to on nagrał tyle filmików, jak wpierdalał, że miał nagrane na zapas, a w międzyczasie przez dwa lata chudł.
This has been the greatest social experiment for my entire life. It's alluring, it's compelling, it's gripping to observe all these
Ja też coś takiego robię, teraz to wszystko to są wody.
consuming year after year after year.
A on wygląda trochę jak kurwa psychol jakiś. A i co, i dalej wpierdala? Kurwa, on to zjadł? Może on to bez kitu wyży... Co to kurwa jest?
I'm gonna do my Walmart inventory check. And if you are a mother, that means you make milk. And if you make milk, you are a cow. Moo!
Smacznego dla kogoś, nie? Jak ktoś je.
Okay, so rights. My God. Huh.
Da się? No wiadomo, że się da. Po prostu nie każdemu się chce. Dobra, nie padnie raczej. Aha! A, nie no, to spoko, nie? Jeszcze sam sobie będę robił redzika. Nie, no to powiem wam, że kurwa na pewno się uda ta gierka. Dawaj, ładuj go. O. O. Tak, można, można się było tego spodziewać, nie? Dobra, ja gankuję tylko Jaxa, nie? Bo on jest kurwa spoko ziomek. Ty! Co on, co on robi tym Galiem? On czekał na to, nie? Ziomek na to czekał. zero trzynaście. W chuj szybki ma, nie? W chuj szybki czas reakcji jest, jest posiadany u tego gościa. O! Robimy to, robimy to! Jadę w nich, proszę! Ace! Ty, on jest bez... O, o kurwa. Dobra, idę, idę, pa, pa, pa. Co? Sneaky, sneaky, uhaha. Okej, żyje, żyje. Nie żyje jednak. No i git, nie? Krzaka ma śmieć. Już nie ma krzaka, nie ma krzaka.
A już kurwa, widzieliście? Zabiłem najważniejszego i, nie, i tak nie dało rady. A ten Galio to nawet chyba musiał oszukiwać, nie? <laughs> Tak chujowe, że musiał oszukiwać, kurwa. Yy, co bieremy? A D, A D? No to coś A P, coś A P. Timo? Timo, Timo. La, la, olbrzym idzie. Jakie brudy na mnie wyjdą? Wyjdzie na mnie, że... Że robiłem nie tylko jednego tira. Już od razu uprzedzam, że robiłem cztery. Dobra, idę tu, dawaj. Ty, co to jest? Myślałem, że mam Ignite'a. Myślałem, że mam Ignite'a. Skąd im się wzięły te małolatki? A w sumie to ciekawe, przecież ci disco polowcy to na pewno kurwa mają większe. No <laughs> dobra, kurwa, może nie. Nie, na pewno kurwa. Disco polowcy to na pewno jakieś wieśniaczki tam kurwa ruchają, nie? Oni są p***nięci wszyscy. Kolim? Nie wiem, póki co tylko widziałem gitarzystę z Kolima. Jak gra na gitarze innej babie, nie? Między nogami. Siema mordeczko. O kurwa, kurwa. Co to robi? Co to robi? Co to robi? Nie wiem, co to robi, ale zostałem, zostałem rozjebany, nie? Zostałem rozpierdolony. Co to robi? Ja się boję tego. Ty, ja nic nie mogę zrobić. Ty nawet spelka nie puściłem jednego. Dobry jest Timo, tylko drużyna nie umie grać pod, pod Timo, nie? Dobra. Dzisiaj druga przegrana, nie? No dobra, jak takie noby się trafiły. Champion oceniam na dowolny, ale pod A P. They are full A D. Okej. A P Tank Ramus. To jest to. Zobacz, jaki jedyny short jest na kanale Boxdela. Short? Popo wzruszony. No to chyba coś wyjdzie. No i oby kur... Dawaj, dawaj. Dawaj. No i klasa. No i chyba jestem w chuj dobrym dżunglerem, nie? Jeszcze mu pomogę to spuszować. Nie, Denisowi musiało się coś przekręcić w głowie, nie? Że on zaczął śpiewać. Jeszcze OnlyFansa kurwa wstawił zdjęcie. Tam na sto procent coś... Coś jest kurwa... Ten.
Hmm, widzę, że stosujesz się do starej zasady internetu, nie wiem, więc się wypowiem. Faktycznie, Kiara straszliwie rucha na hajs, szczególnie dlatego, że dokłada mi się do czynszu i przez to płacę mniej. No ale cóż, to jest chyba właśnie matematyka ludzi, którzy żyją na zasiłku.
Dokłada się do czynszu, klasyk.
Nie będę robił nic, więc mi się opłaca.
Proszę, dajcie mi tego więcej.
J D.
Aha, co to znaczy?
J Disa i kurwa Kiarę.
O, a dlaczego ruszasz teraz osobę trzecią?
Bo lubię, lubię tak.
Bo lubisz. Co ty sobą reprezentujesz?
Biedę.
Umysłową, najwyraźniej.
Biedę jak rychu.
Heja, heja.
Co tam u ciebie? Jak tam pogoda?
No, u mnie bardzo w porządku. Poza tym, że muszę czytać takie wiadomości, jak do mnie napisałeś w stylu umrzyj w męczarniach, zdechnij i tak dalej. No wiesz, no to nie jest fajne. Kiedy druga osoba czyta to, co piszesz, to...
Ale to chodziło o grę, kole koleżko. To chodziło o grę.
A, żeby umarł w grze, tak?
Bo ci kolczyk wypadnie, ej.
Nie no, spokojnie, nie wypadnie.
No to git.
No. Masz jeszcze coś takiego bardziej inteligentnego do dodania, jakiś konkretny argument, dla którego mnie nie lubisz?
No nie, nie, ja po prostu...
Tylko dlatego, że ci kogoś przypominam, tak? Tylko dlatego mnie nie lubisz, tak?
Tak, tak, tak.
I tylko to skłania cię do tego, żeby poświęcać swój czas, zamiast na robienie czegoś konstruktywnego, na hejtowanie na czacie, tak?
Aha.
Tak. Będę mieszkał...
Na przykład to, że... Hmm?
Będę mieszkał tu pewnie z rodzicami do trzydziestki, także mogę być jeszcze dzieckiem.
No, skoro masz takie aspiracje i ambicje życiowe...
Nie no, kappa, nie, kappa.
Kappa.
No dobra, no to...
Nie no, skąd ich się tu nagle czterech kurwa wzięło?
Życzę ci miłego streamu, Norbercie.
Ja...
Pozdrów Kiarę, pozdrów tam swoich kumpli. J D, dobra, elo.
Wiesz co masz? No, elo.
J D.
Zapierdolenia słucham? O, to stare czasy, wiesz. Jakiś przygód? Oj. Będę go miał. Zabiję go, kurwa. Dobrze. No,
No witam cię.
No J D.
Aha, a co to znaczy J D?
J D
Ja chciałem cię zapytać, dlaczego trolujesz mi gry? Wiesz, ja jestem dorosłym człowiekiem
Bo...
aha, to był troll, okej, okej.
i utrzymuję się ze streamingu, wiesz? Streamowanie to moja praca.
No je... Cóż, jestem, jestem do tego powołany najwido- najwidoczniej.
Dużo też zależy od tego, jak... Aha, a nie czujesz się powołany jak każdy normalny człowiek do tego, by znaleźć sobie coś, co cię w życiu cieszy, coś, z czym się spełniasz, coś, co jest dla ciebie perspektywiczne?
No, cieszy mnie trollowanie tobie gierek, wyzywanie cię, J D.
Aha. Będziesz się lepiej czuł, jak będę z tobą tak piętnaście minut dziennie rozmawiał, jak tak o ciebie troszeczkę zadbam, bo może faktycznie ci tego w życiu brakuje. Ja jestem bardzo empatycznym człowiekiem wbrew pozorom. Ja, ja chętnie pomogę.
No sorry, ale nie chcę widzieć takiego ryja po prostu na co dzień. No to co, J D?
Czyli, czyli nie masz takiego konkretnego powodu, dla którego mnie nie lubisz, tak? Czy dla którego utrudniasz mi moją pracę?
Może mam.
No to śmiało.
Flejmisz ludzi jak debil. Mnie też o, nieraz flejmiłeś pod starym nickiem na solo kolejce.
Flejmię ludzi jak debil.
Prawda, mnie, mnie też disflamił kiedyś.
Nie sflejmiłem cię, powstrzymałem język. A mogłem cię wyzywać od najgorszych, bo ci się to należało.
Nazwał mnie C-wordem, a ja mu tylko ścianę na mordzie postawiłem, a nie go.
I wiesz, jest coś takiego, że człowiek, jestem osobą dorosłą, która na siebie zarabia. Moim sposobem na zarabianie na życie jest streaming i granie w Ligę Legend. To, w jakiej dywizji się znajduję, dla części widzów jest pewnym wyznacznikiem tego, jak gram i tego, czy chcą mnie oglądać, czy nie. A ty, przegrywając mi gry, sprawiasz, że moja praca staje się trudniejsza.
No nic, dajmy F F-a.
Czy w życiu codziennym cieszy cię utrudnianie pracy innym ludziom? Na przykład, nie wiem, idziesz do sklepu i...
Tak, cieszy mnie to.
Zastanów się jeszcze raz, zanim odpowiesz. Czy twoja mama byłaby z ciebie dumna?
Oczywiście, że tak.
To w takim razie to już mamy do czynienia z patologią nie indywidualną, a patol...
Dobra, zamknij mordę, orku jebany.
<laughs> Mam nadzieję, że powiesz mi tak kiedyś prosto w twarz i będziemy mieli okazję na ten temat również porozmawiać, tym razem face to face.
A powiem.
Przyjedź na jema, ziomeczku, napisz to samo, powiedz to samo. Tacy ludzie jak ty istnieją tylko w internecie i mają po kur... dwanaście lat i duże głowy.
Nie wszedłem na moment i nie, nie wszedłem dla monet, wiem to. Nie, nie myję tylko przed wizytą u twojej mamy, bo ona mówi, że to lubi.
Dobra, co jak tu będą? O kurwa, to jest w ogóle filmik, jak on, on do hejtera normalnie podchodzi na tym.
Adis, chodź! <laughs> Chodź! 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 Chodź na piwo!
Halo, Kartus! Halo! Tylko sobie spodnie zmień na dresy, bo w rurkach się niewygodnie kopie.
O, to, to też pamiętam, to też pamiętam.
Kurwa, cfelu jebany.
Co on gadał?
Nie grubasie, ku...
Dobra, gram Kartusem.
Nie, nie myję tylko przed wizytą u twojej mamy.
Halo Kartus, wyjebany on.
Ona mówi, że to lubi.
Ja wiem, że ja mogę być łysy, mogę mieć zakola i, i ale ta jego fryzura, te jego te długie włosy z tyłu i tutaj jakoś tak... Ja pierdolę.
Swoich rodziców wolałbym się wyhuśtać, niż mieć takie dziecko. Brawo Polska! Viva la cebula! Spierdoliście kolejną rzecz w internetach.
Olbrzym idzie.
Muszę to wypocić.
Dobra, nie wiem.
Zimna wódka boli gardło, teraz ciepły kocyk.
Erkuję.
Idę do pani doktor, ona... Sypie nie wciągam, nie siedzę, nie kręcę. Chodzę do jacuzzi, ona łapę nie zakręcę.
Dobra, nie wiem, erku, zerkuję po prostu. Absolwenta kupuje w A B C, bletek potrzebuje do T H C, ja pierdolę. O, mama lejlu, laj, laj, la, o, mama lejlu, laj, la. siedemset golda na koniec. No, nie tak dużo. Mogłem spamować erkę wspólną po prostu. No i co, chciałem z tym kartusikiem zagrać, to sobie wygrałem, nie? No, najwięcej obrażeń w drużynce. Klasycznek, nie? Klasycznek. Generalnie widzowie, ja wszystko przemyślałem, nie? Przemyślałem zakupy samochodów i już wiem, czego potrzebuję. Do wyboru dałem sobie tak cztery opcje. B M W trzysta dwadzieścia diesel, Mercedes C-klaska też dwa, dwa litry w dieslu, Audi A pięć w dieslu, wszystko w dieslu oczywiście. A czwarta opcja to myślałem nad Skodą Superb. No i co sądzicie, które z tych jest najlepsze? Koniec. Następny stream jutro albo we wtorek. Jutro albo we wtorek. Pozdro widzowie, dzięki za dzisiaj. Pa pa!